Jesteś obserwowany, sprzeciw państwu policyjnemu. Pod takimi hasłami protestowali dziś wrocławscy anarchiści w centrum miasta, a wszystko za sprawą planowanej przez rząd ustawy antyterrorystycznej. Manifestacja była zapowiadana od kilku dni, frekwencja jednak nie dopisała. Pojawiło się niespełna 20 osób.
Protestujemy przeciwko wprowadzeniu państwa policyjnego w Polsce, do czego prowadzi ustawa antyterrorystyczna, ustawa zwiększająca uprawnienia co do inwigilacji obywateli, powołująca ministra bezpieczeństwa narodowego.
No chodzi o naruszenie naszej prywatności, samo poczucie tego, że ktoś może po prostu wejść sobie na nasz komputer, będąc w pełni uprawnionym do tego nie wiadomo czemu, i po prostu sprawdzić nasze prywatne rzeczy, przewertować je w celu poszukiwania terroryzmu, gdzie już tam kolega wcześniej powiedział, że masowa inwigilacja, jeszcze nie było przypadków w historii, kiedy za pomocą masowej inwigilacji udało się zidentyfikować jakichkolwiek terrorystów.
Przede wszystkim to jest danie narzędzi policji, służbom takie, aby mogły skutecznie walczyć z zagrożeniem terrorystycznym, które jest, o którym dowiadujemy się praktycznie codziennie z gazet. No nie może być tak, jak było w Brukseli, że na przykład tamte służby, policja czekała przed domem terrorysty, bo nie mogła go zatrzymać, bo nie było, bo było przed godziną 6.